Wszystkim cześć, wy na kanale MAROVANTO dwa jeden trzy siedem. Dzisiaj sprawdzamy tą hulajnogę elektryczną Xiaomi M trzysta sześćdziesiąt pięć. Hulajnoga jest szybka, jedzie do trzydziestu kilometrów na godzinę. Akurat ten model. Są modele, które jeżdżą dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. I ogólnie to taką hamulce, tarcza hamulcowa. Tutaj jest y, do ładowania. To trzeba tak właśnie no, zrobić, jak widzicie, i tam jest ładowarka. Trzeba będzie podpiąć. O, oryginalny znaczek Mi, wszystko tutaj jest, opony, opony akurat to są normalne na powietrze, bo są jeszcze takie sztuczne, bezdętkowe, o tak opowiem. Jak się włącza? Włącza się po prostu przytrzymujesz. Jak się przytrzymuje, powinno być cztery kreski, to znaczy, że na max naładowane. U mnie akurat trzecia mryga, to znaczy, że no po prostu trzecia mryga. Jak dwa razy klikniemy, to się włącza tryb eko, jest wtedy zielona lampka. Jak włączamy, klikniemy raz, to jest zwykłe światło z przodu i to jest z tyłu. Nie wiem, czy tylko widać. I jak mamy właśnie to wszystko, to z tyłu właśnie, znaczy widać, widzicie takie coś, tylko że ona nie powinna tak mrygać, tam już chyba na kamerze trochę tak mryga, no po prostu jest normalnie. Właśnie jak klikamy hamulec, to ono po prostu, o, widzicie, hamu, hamuje. A tak normalnie to taką nóżkę się zdejmuje, wszystko działa. Akurat o, na przykład chcecie zmienić z eko na sport, to o, tu jest tak i raz, dwa, klikamy razy i widzicie, wszystko działa. Światłem oczywiście, można bez. Hulajnoga działa od troszeczkę popchnięcia. No i jedziemy. Jak widzicie, hulajnoga jedzie do trzydziestu kilometrów, już wam mówiłem. Ogólnie to jak gaz dajesz w prawej stronie, widzicie takie, jak to się nazywa, no takie jakby regulator gazu i to się daje więcej, mniej na sporcie. I jak widzimy, hulajnoga jest dosyć dobra. Znaczy nie wiem, za ile to jest już można to kupić hulajnogę, ale mi się tak zdaje, że za tysiąc pięćset można znaleźć. Składamy ją tak, o, tu jest takie czarna rzecz i się wtedy ją odchyla i tą rzecz bierzemy do siebie. I wtedy hulajnoga można złożyć. Jest tutaj dzwonek obowiązkowy i żeby właśnie dzwonkiem, to dzwonek trzeba wziąć i ją specjalnie trafić. Cyk i jest to. Widzicie, i hulajnoga złożona. Możecie ją oczywiście otworzyć, otwiera się też łatwo. O, jakby normalnie dzwonkiem i ogólnie hulajnoga jest właśnie taka, włącza się przez wstrzymanie, można wyłączyć. To wszystkim pa!